The discovery and development of Vibrance was a true team effort.
Odkrycie i rozwój VIBRANCE było prawdziwą grą zespołową. Wiele osób w Syngenta było w to zaangażowanych.
There were many functions involved in that at Syngenta.
Przede wszystkim należy pamiętać, że po raz pierwszy opracowaliśmy produkt przeznaczony wyłącznie do zaprawiania nasion.
First of all, you need to remember this was the first time that we developed a product just for seed treatment use only.
Byliśmy pierwszą firmą, która wprowadziła środek z grupy SDHI do stosowania jako zaprawa nasienna o bardzo szerokim spektrum działania.
We were the first company to come with a specific SDHI for seed care use with a very broad spectrum control. This was the first time really we saw the much broader potential of this chemistry to control many diseases as seed treatment.
Po raz pierwszy naprawdę zobaczyliśmy znacznie szerszy potencjał tej grupy chemicznej w kontrolowaniu wielu chorób podczas zaprawiania.
Vibrance is based on the active ingredient sedaxan, and sedaxan is actually the first Syngenta active ingredient which was specifically designed for seed care users, and as of today is still only used for seed care uses.
VIBRANCE opiera się na substancji czynnej sedaxan, a sedaxan jest właściwie pierwszą substancją czynną Syngenta, która została specjalnie zaprojektowana dla użytkowników stosujących zaprawy nasienne i do dziś nadal jest używana tylko do zaprawiania nasion.
One thing that I will remember about sedaxane was at a field day, probably around 2011.
Jedna rzecz, która zawsze kojarzyć mi się będzie z sedaxanem, to wizyta na doświadczalnym polu prawdopodobnie około 2011 roku.
We had been working on the dose-response curve to understand the optimum use rate of sedaxane, and we have been inoculating a field with Rhizoctonia root rot to be sure we got high disease pressure to assess it.
Pracowaliśmy nad krzywą odpowiedzi na dawkę, aby zrozumieć optymalną dawkę stosowania sedaxanu. Sztucznie zainfekowaliśmy pole ostrą plamistością oczkową, aby mieć pewność, że mamy dużą presję tej choroby, co możemy ocenić.
This was done on a private farm.
Robiliśmy to w prywatnym gospodarstwie.
We rented land, and the farmer was farming around us, but he couldn't see these plots within the field.
Wynajęliśmy ziemię. Rolnik gospodarował wokół nas, ale nie wiedział o tych poletkach doświadczalnych.
So one day we were out there assessing the plots.
Więc pewnego dnia, gdy byliśmy tam, oceniając działki, wysiadł ze swojego traktora i zamiast najpierw przywitać się z nami, zapytał, co to jest.
He came down from his tractor, and the first thing was not hello, but he said, "What is that?" It was so visible how good this molecule was, and you could really see the value that this molecule bring into the market.
Widać było, jak dobra była ta molekuła i naprawdę można było zobaczyć wartość, jaką wnosi na rynek.
Always we'd focused on what it looked like coming out of the ground.
Zawsze skupiamy się na tym, co jesteśmy w stanie wyciągnąć z ziemi. I tak naprawdę VIBRANCE to pierwszy raz, kiedy powiedzieliśmy, zobaczcie, oto coś zupełnie innego.
And actually, Vibrance was the first time we said, look, here's something that does something very different for the roots and the performance of the crop based on how it develops the rooting system.
Coś innego dla korzeni i wydajności uprawy, a to wszystko dzięki temu, jak rozwija się system korzeniowy.
You have fine, hairy roots which grow even further and take nutrient, water into the plant, make the plant stronger.
Masz dużo korzeni włośnikowych, które rosną jeszcze głębiej i pobierają wodę i substancje odżywcze, wzmacniają roślinę, dzięki czemu uzyskujesz wyższy plon, ładniejszy plon i to jest wartość, którą otrzymuje rolnik.
Therefore, you get higher yield, nicer crop, and that's the value which the farmer gets.
You get more consistent yields, but also it helps you to preserve the soil.
Uzyskujesz bardziej wyrównane plony, ale także pomagasz chronić glebę. To wszystko jest benefitem, zarówno dla rolników, jak i dla środowiska.
It's all a win-win, both for the farmers, but also for the environment.
A w dzisiejszym świecie, w którym ziemia staje się coraz mniej dostępna, trzeba produkować więcej z mniejszej powierzchni.
And in the today's world where the land is becoming rare, you need to produce more out of less.
Ultimately, it has to be about team performance.
Wszystko zależy od skuteczności zespołu. Zespół SeedCare to zespół, który zrobił i nadal będzie robił fantastyczne rzeczy.
And the SeedCare team is the team that have done it and continue to do fantastic things.
Kiedy spoglądam wstecz na ostatnie 10 lat, jestem naprawdę dumna z tego, co osiągnęliśmy, jak współpracujemy jako zespół, aby zapewnić rolnikom wartość dodaną dzięki VIBRANCE.
When I look back to the last 10 years, I'm really proud of what we have achieved, how we collaborated as a team to bring value to the farmer with Vibrance.
You know, the whole organization had to think different, the chemist had to find different molecules, the development was different, you had to train the whole world, and bringing everyone on board, the teamwork, I think that's what I'm most proud of.
Cała organizacja musiała myśleć inaczej, chemicy musieli znaleźć inne molekuły. Rozwój produktu był inny. Trzeba było szkolić cały świat i zachęcić wszystkich do pracy zespołowej. Myślę, że z tego jestem najbardziej dumny.
On top of that, other areas that makes me proud was the way that Syngenta was able to get the focus on roots.
Ponadto inne obszary, z których jestem dumny, to sposób, w jaki firma Syngenta skupiła się na systemie korzeniowym. Kiedy myślisz o zdrowym systemie korzeniowym, wcześniej był to bardzo trudny temat i nadal jest.
When you think about root health, this used to be a very difficult topic and still is, because usually what is out of sight is also out of mind.
Zazwyczaj to nie myślimy o czymś, czego nie widzimy, a my pokazaliśmy to rolnikom.
We made that visible to the farmer.
Farmers is a community.
Rolnicy to społeczność, która wierzy tylko w to, co zobaczy.
They only believe what they see. It's not that they believe because we are Syngenta, they buy our products.
Nie jest tak, że nam wierzą, bo jesteśmy Syngentą. Kupują nasze produkty, więc chcą to zobaczyć w polu.
So they want to see it in the field.
Today, we're talking about preserving the soil, taking care of our environment, minimizing carbon emissions from our production system.
Dziś mówimy o ochronie gleby, dbaniu o nasze środowisko, minimalizowaniu emisji dwutlenku węgla z naszego systemu produkcyjnego. Patrząc wstecz, myślę, że sedaxan był tym, co naprawdę postawiło nas w miejscu, w którym dzisiaj jesteśmy, jeśli chodzi o zaprawianie nasion i ogólnie o rolnictwo.
And looking back, I think sedaxane was the trendsetter that really put us in the place where we are today from seed treatment use and in general from agriculture.
Actually, I think it's the only molecule in my whole professional career which really made it from research to market, which I discovered as a biologist.
Sedaxan to jedna molekuła w całej mojej karierze zawodowej, która przeszła z badań na rynek, którą odkryłem jako biolog.
So this is definitely something special.
Więc to jest zdecydowanie coś wyjątkowego.
And I always believed in the good activity, so that was confirmed, I think, by the sales and the market.
I zawsze wierzyłem w wysoką skuteczność i to teraz potwierdza sprzedaż i rynek.
As of today, Vibrance is being used in 18 different crops, and it's launched across the globe, even though we are still adding countries here.
Dzisiaj VIBRANCE jest używany w 18 różnych uprawach i wprowadzamy go na całym świecie. I wciąż dodajemy nowe kraje. Bardzo dobrze wpisuje się to w Good Growth Plan firmy Syngenta, ale także w nasze ambicje dotyczące zrównoważonego rozwoju.
It's fitting very well into the Syngenta Good Growth Plan, but also into our sustainability ambitions. So I cannot even imagine how the next 10 years going to look like when just looking back what we did in the first 10 years.
Nie mogę sobie nawet wyobrazić, jak będzie wyglądało następne 10 lat, kiedy patrząc wstecz, co zrobiliśmy przez pierwsze 10 lat.
We have an outstanding product, not just now, 10 years on, but at least for the next 5 to 10 years.
Mamy znakomity produkt, nie tylko przez minione 10 lat, ale przynajmniej przez następne 5 do 10 lat.
I mean, we should celebrate and celebrate and celebrate.
Powinniśmy zatem świętować, świętować i świętować.